Rewolucja przemysłowa otworzyła w Anglii, w Europie, jak i na całym świecie nowy etap w ludzkości. Wszystkie zmiany, które się wtedy dokonały, nie byłyby możliwe, gdyby nie skonstruowanie maszyny parowej oraz pierwszej lokomotywy. Owe wydarzenia miały ogromny wpływ na ówczesną rzeczywistość, jak i na obecny świat. Początek kolei datuje się na pierwszą połowę XIX wieku. W 1804 roku Richard Trevithick skonstruował pierwszy parowóz. Jednak z powodu swojego ciężaru nie mógł on sprostać powierzonych mu zadań. Dopiero w 1825 roku świat ujrzał rakietę. Pierwszą lokomotywę autorstwa George'a Stephensona, uważanego za ojca kolejnictwa. W tym samym roku otworzono linię Stockholm-Darlington, pierwszą linię kolejową publicznego użytku. Rozpoczęła się istna rewolucja w transporcie. Kolejnym krokiem milowym w kolejnictwie było wyprodukowanie lokomotywy elektrycznej w 1882 roku w zakładach Siemensa, co rozpoczęło proces elektryfikacji na kolej. Pod koniec XIX wieku międzynarodowa sieć kolejowa liczyła ponad 1 000 000 kilometrów, a podróż między Europą a Azją, czy między wschodnim a zachodnim wybrzeżem Stanów Zjednoczonych nigdy nie była prostsza.
Kolejowy miał ogromny wpływ na świat oraz ludzi. Dzięki niemu poruszanie się między miastami czy krajami stało się dużo łatwiejsze i tańsze. Jego pojawienie się miało kluczowe znaczenie dla procesów industrializacji i urbanizacji, dzięki którym nastąpił rozwój przemysłu oraz miast. Praca w kolejnictwie dała zatrudnienie tysiącom ludzi, którzy zaczęli przemieszczać się z obszarów wiejskich do miejskich. Transport kolejowy miał m.in. wpływ na zmianę roli człowieka w nowym społeczeństwie. Ważnym atrybutem nie była już siła mięśni, a wiedza i inteligencja. Kolej była i jest źródłem inspiracji dla muzyki, literatury oraz sztuki.
Wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle.
Żaden inny środek transportu nie miał tak wielkiego wpływu na rzeczywistość jak kolej.
Mimo spadku znaczenia w latach 70., obecna sytuacja kolejnictwa rysuje się obiecująco. Już teraz podróż pociągiem na krótkich i średnich dystansach jest dużo bardziej opłacalna niż samochodem, a szybka kolej, taka jak TGV czy Shinkansen, są alternatywą dla samolotów. Nie bez znaczenia jest również fakt, że transport kolejowy jest dużo bardziej ekologiczny niż inne środki transportu.
Jak będzie wyglądać transport kolejowy w przyszłości? Można się tylko domyślać, że będzie on jeszcze szybszy, a podróż między Warszawą a Berlinem czy Moskwą minie nam dosłownie w okamgnieniu. Dla Rewolucjomości Aleksandra Skałecka.